Czy pan pamięta, jak się zakończyła wojna w byłej Jugosławii?
Nie mogę tego za bardzo pamiętać, bo byłem w podobnym wieku jak ty.
Czyli?
No, byłem mały, więc nie pamiętam dokładnie.
Szkoda, okej.
Niestety. Starszych posłów.
Jak się zakończyła wojna w byłej Jugosławii? No, wojna w byłej Jugosławii niestety zakończyła się między innymi na przykład wielką masakrą w Srebrenicy, tak? Czyli w 1995 roku doszło do okropnego mordu na Bośniakach muzułmańskich przez Serbów i doszło do jednego z wielu takich ogromnych przelewów krwi. I wtedy niestety nasze najlepsze narzędzia współpracy międzynarodowej, takie jak ONZ, się nie spisały na miejscu. I Jugosławia ma za sobą bardzo krwawą historię. I w dzisiejszych czasach była Jugosławia, stany typu na przykład Kosowo, Albania, tak, w dalszym ciągu potrzebują naszej pomocy tak naprawdę i potrzebują takiego zrozumienia, potrzebują rozwiązania swoich lokalnych problemów. I to jest, kochani, uważam szczególnie ważne w tym czasie, żebyśmy pamiętali, że tamta historia, która wydaje się taka odległa, tak naprawdę taka odległa nie jest, żebyśmy pamiętali, jak państwa potrafią, jak niewiele nas de facto dzieli od rozlewu krwi, żebyśmy pamiętali o tym, że pokój, w którym my się teraz wychowujemy, w którym ty się, kochanie, urodziłaś, to jest święty dar i że trzeba o to walczyć i że codziennie my tutaj w Sejmie i wy w szkołach poprzez sumienną naukę musimy dążyć po prostu do tego, żeby wspólnie walczyć o okaleczony świat.
A pani uważa, żeby się udało wysłać ONZ do Ukrainy?
Kochanie, no ja pracowałam w Ukrainie przez rok, przed kampanią wyborczą, jako szefowa misji humanitarnej, która implementowała projekty ONZ-owskie z finansowania ONZ-owskiego. Więc de facto ONZ tam jest na miejscu, Organizacja Narodów Zjednoczonych, prowadzona przez koordynatorkę systemu ONZ-owskiego, panią Denise Brown, z którą się spotkałam w zeszłym tygodniu w Kijowie podczas pierwszej delegacji parlamentarnej. Natomiast jest to ONZ, który implementuje i nadzoruje wielkie granty, czyli wielkie projekty humanitarne. Czyli na przykład karmi ludzi, na przykład ogrzewa osoby, które zamarzają na wschodniej granicy w zimę, gdzie infrastruktura energetyczna jest zbombardowana, która pomaga osobom wewnętrznie przesiedlonym. Nie są to siły ONZ-owskie typu na przykład tak zwane blue helmets, tak, czyli błękitne hełmy. I ONZ nie ma de facto prawa strzelać w żadnym konflikcie. Natomiast, nie wiem, czy kochanie słyszałaś, ale w zeszłym tygodniu, no przepraszam, 2 tygodnie temu, tutaj było expose pana ministra Sikorskiego.
I jedną z rzeczy, które pan minister mówił, nasz minister spraw zagranicznych, było to, że rozważane jest powstanie tak zwanych regionów europejskich, czyli sił składających się z ochotników 5 tysięcy albo 10 tysięcy, małych sił ochotniczych z różnych państw europejskich, które na przykład tak, w podobnych sytuacjach byłyby w stanie reagować. I to pozwoliłoby nam na troszeczkę większą niezależność, tak, od na przykład takich mechanizmów jak siły ONZ-owskie, które nie do końca funkcjonują i są też sparaliżowane przez Radę Bezpieczeństwa, która jest najważniejszym organem w ONZ-cie, w którym jest też między innymi Chiny i Rosja na przykład, które paraliżują te działania. Więc ja liczę na to, tak, żeby oczywiście będziemy pamiętać o tej wojnie z naszą wschodnią granicą i zrobimy wszystko, co w mojej mocy, co w twojej mocy w przyszłości, żeby takich sytuacji było na świecie jak najmniej.
Okej, dziękuję za rozmowę.
Bardzo Ci